dwudziestego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku, godzina ósma rano. W luksusowym domu w Hollywood Hills rozlega się krzyk, który na zawsze zmieni Hollywood. Mamo, nie mogę złapać oddechu. Pomóż mi. To były ostatnie słowa jednej z najbardziej utalentowanych aktorek swojego pokolenia. Dzisiaj opowiem wam historię, która od ponad dekady niepokoi fanów na całym świecie. Historię o gwieździe, która zdobyła serca milionów, ale której życie skończyło się w wieku zaledwie trzydziestu dwóch lat w okolicznościach, które do dziś budzą wątpliwości. Witajcie na kanale, jestem waszym przewodnikiem przez najmroczniejsze tajemnice Hollywood. Zanim rozpoczniemy, pamiętajcie o subskrypcji i dzwonku, takie historie jak ta nie pojawiają się często. Nazywali ją nową Meg Ryan, a jej uśmiech rozjaśniał ekrany kin na całym świecie. Ale kim naprawdę była Brittany Murphy? Brittany Ann Bertolotti przyszła na świat dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w Atlancie. Już jako dziecko marzyła o Hollywood, a jej matka Sharon robiła wszystko, aby te marzenia się spełniły. Przeprowadziły się do Los Angeles, gdzie Brittany zaczęła karierę od małych ról w serialach telewizyjnych. Przełom nastąpił w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku z kultowym już dziś filmem Clueless. Wcieliła się w postać Ty Fraser, brzydkiego kaczątka, które przekształca się w łabędzia. Ten film nie tylko definiował modę lat dziewięćdziesiątych, ale też pokazał Hollywood, że Brittany to coś więcej niż tylko ładna buzia. Clueless stało się fenomenem kulturowym, a Brittany Murphy natychmiast znalazła się w gronie najpopularniejszych młodych aktorek. Jej naturalna spontaniczność i zaraźliwy śmiech sprawiły, że widzowie pokochali ją od pierwszego wejrzenia.